Oglądasz, kibicujesz e, polskim sportowcom?
Nie.
<laughs> Ale dlaczego? Może nie masz czasu, czy nie interesujesz?
Znaczy nie bardzo, bo gr- tak, tak jak to się mówi, tak po- pokazują, że nic nie, nie umią, to nie ten, nie kibicuję.
Mm, Ja nie oglądam, nie interesuje mnie to. Bardziej mnie to nudzi niż, niż pasjonuje, więc po prostu, no i też jestem trochę zajęty i, i wolę się czymś innym zająć niż, niż kibicowaniem.
A może pan kibicuje?
Y, Ja na szczęście unikam niepotrzebnej irytacji, żyję bezstresowo i też nie oglądam sportowców, bo nie mamy się kim pochwalić na razie. No, czasami oglądam Małysza, ale to nie ten sezon i, i nie ten rodzaj sportu.
Czekamy wszyscy chyba na lepsze wyniki, na pierwsze medale, bo, bo brakuje nam tego. No i chyba, chyba, chyba to by nam, jest to nam bardzo potrzebne wszystkim. Dobrze.
Także
No, kibicuję raczej, raczej wszystkim, którzy, którzy biorą udział. W zależności od tego, jaką dyscyplinę oglądam, nie mam jakichś specjalnych preferencji takich, takich zdecydowanych. Bardzo, bardzo mi się podoba, kiedy, kiedy, kiedy Polacy w ogóle grają i wygrywają.
Oczywiście, że tak. Najbardziej, najbardziej interesuje mnie oczywiście Otylia. Ja, ano, bardzo mi przykro, że nie, nie zakwalifikowała się do półfinału. To było dla mnie straszne przeżycie, bo ja sama pływałam kiedyś. Więc orientuję się, jak jest. No ale jak tylko będę miała okazję, to zawsze będę oglądać. No co jeszcze? Na razie jest mało, marnie, słabo jest, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. A to, że jest marnie, to się wcale tym nie przejmuję, dlatego że yy, no po prostu jest tam inny klimat. Inny klimat, inne zwyczaje, do wszystkiego się trzeba przyzwyczaić po prostu. I współczuję im serdecznie, ale mam nadzieję, że jakoś wybrną z tego i, i nawet jeżeli nie będzie żadnego medalu, to wcale nie będę <laughs> miała do nikogo to pretensji.
czy możesz nam powiedzieć, czy oglądasz, interesujesz się wynikami polskich sportowców na Olimpiadzie w Pekinie?
Zależy w jakich dyscyplinach sportowych.
A w jakich?
E, Siatkówka i w pływaniu.
I wszystko oglądałeś do tej pory, zadowolona jesteś z wyników?
Tak. To znaczy, no nie popisali się za bardzo, <laughs> można tak powiedzieć. E, Stać ich na więcej na pewno.
Oglądam, interesuję się, ale no, wszystkimi dyscyplinami oczywiście nie, nie sposób naraz. Niemniej jestem jak na razie zawiedziony.
A jakie e, dyscypliny?
Oj, siatkówka kobiet. No wczoraj nasz w judo się też nie popisał, a było tak blisko. No jest wiele. No jestem trochę zawiedziony z tego powodu, że już któryś dzień olimpiady mija, a my jesteśmy bez medalu, choćby tego, naj... tego brązowego, ale żeby był.
Interesuję się.
I ogląda pan e, relacje?
Oglądam.
A z jakich dyscyplin?
No, ja pływanie,
I zadowolony jest pan z wyników e, sportowców?
no zadowolony jestem.
A liczy pan może na jakieś sukcesy, wyniki?
No jak każdy, no, jak jestem kibicem, to liczę, nie?
E, czy śledzisz poczynania polskich sportowców na Olimpiadzie w Pekinie?
No właściwie też nie interesuje, tak szczerze powiedziawszy.